Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kind I'd like to meet, pretty woman. I don't believe you in my shoe. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see, pretty woman, that you could love me as can be. Oh, you lonesome just like oh.
TVP Kobieta. Taka jak ty. Iza Krzan, Tomek Kammel.
Jeśli zdarza się Państwu trochę dłużej pospać, jeśli przespaliście początek pytania na śniadanie w dwójce,
Albo jeśli zainteresował was jakiś wątek lub szczególnie wciągnęła jakaś rozmowa, to mamy dobrą wiadomość.
codziennie w TVP Kobieta od 11:30 pytanie na śniadanie.
Takie drugie pytanie na śniadanie.
Koniecznie bądźcie z nami, 11:30 TVP Kobieta.
Do zobaczenia.
Dziś wieczorem w TVP Kobieta o 19:00 Kwiaty na warsztat, o 19:30 Dwa światy, jedna miłość w serialu Velvet, a o 21:30 Clive Owen i Juliette Binoche w filmie Wypisz, wymaluj miłość. Do zobaczenia w TVP Kobieta.